Siemanko, kolanko widzowie. Kolejny, kolej, kolejny odcinek Brawl Stars i właśnie wbijamy dziesięć tysięcy pucharków. Czy to, to jest możliwe? To możliwe, co nie, ale no cóż. Dobra. Właśnie odblokowałem Angela i mogę raz go ulepszyć tylko. I dobra. Jest, brakuje mi dziewięćdziesiąt pięć, więc to mi troszeczkę na ludzie chodzi. I, I będę miał legendarnego Star Dropa i będzie opening, więc... A, z- a w tym momencie zostawcie suba. No, no nie wiem, co dalej powiedzieć. Mam właśnie pierwsze złoto, które nic nie daje. No, to tak, żeby to widział. Ja przytrzymuję to. Super. Jestem nubem w tym zadymiarzu, serio, jestem noob. Super. A może by kogoś zapić? Dobra, gdzieś to mam. Ja zbieram na to. On zarabia tylko tyle. Dobra. Jeszcze z tym. Zbieramy my tutaj. Cyk, dobra. Ale tu się tyle osób odpada. Ty. Ale szybki. <gasps> Wytyfy? Aha. Aha. A, aha. Ale dobra. dziesięć plus pucharków. I właśnie tutaj z miejsca zamianę. Właśnie ktoś tam. Coś tam robili. <laughs> sto tysięcy pucharków ciągle. Dobra. No i gówno. Jeszcze raz. osiemdziesiąt pięć pucharek nam brakuje, więc jest, jest jeszcze dobrze. Ale no, wiecie. Aha. Myślałam, że ktoś ma pierwsze złoto, ale no, gramy jeszcze na boty, to nie, to nie są jeszcze gracze. Zapomniałem. Piu! Nie! Super, ja nie, ja nic nie zrobię wtedy. Przecież jestem noob w tym zadymiarzu. Noob, kompletnie noob. Spadaj, spadaj, spadaj. Siema, Grom. Witam. Nie no, przegram to, przegram to, przegram to. No, przegram. Nie. Ja tym zadymiarzem kompletnie nie umiem grać. Dwa dodać plus i ja straciłem zwycięską pasę. Ja tym zadymiarzem kompletnie nie wiem, o co chodzi. Muszę go ten polepszyć troszeczkę. A może ten, będę, będą potrzebne mi misje do, do ten robienia. Ale tu są zas.
Ja, ja jestem ciekaw, co będzie w tym legendarnym Star Dropie, więc róbmy to. Albo w parze byśmy zagrali, no. Ja, tam jest najlepiej, ale no, na razie ostatni raz pograłem sam na tym trybie, ten, sam na ten trybie, takim, że sam gra. I już będę ten, trybie w duo. A, Piper, która też jest mocna. To dawajmy. Cyk. O, Sandy. Super. A tu Sandy idzie po kostkę. Super, nie poszła w tamtą stronę. Nie, zostało. Zostało. I nagle mnie pokonuje, bo ja, to ja nie wiem. Okej. Cyk, cyk. Uwaga. Ile zadaję teraz? Ej, trzy tysiące. Dobra. O kurde, jestem z Belle, no to fajnie. Ale Belle nic nie robi. Właśnie mam ulta. Na razie go nie skorzystam, bo nikogo tu nie widzę. Tyle? Dobra. Może... Uuu, wow, wow, wow. Tak się bawisz. Tak się bawisz. Dobra, wygrana S. Na easy. S, F, S. Dobra. Trzecia ranga. Ej, dobra, na chwilę sobie ostatni raz pogram sam, bo troszeczkę mi jest fajnie. Ale dobra. Mniejsza z tym. Lecimy. Okej, da... O Jezu, Daryl i Dynamike. <gasps> Bibi od razu na mnie? S? O kurczę, nie na mnie lepiej. dwieście dwadzieścia H P. <laughs> Ale zabiłem go. Zabiłem, dobrze. Okej. O, Pam. Pam sram. No nie. Myślałam, że tam dostrzelę. A nie. O kurczę! Grom, grom tu był. Ale fort, ale fort. Grom tu jeszcze był. I prawie mnie zabił. A tam to co? Ja lecę na trzeciego. Lecę. O kurczę, bo sam, sam zaraz zginę. <laughs> Trafiłem go. Okej. Jeśli kogo zobaczę, to od razu używam ulta. Albo nie, w sumie. A dobra. Już się z tego zabiję. Okej. I w sumie fajna ta postać w ogóle. No serio. Ej, pokażę wam konto? Ja już wygrałem tylko dziewięćdziesiąt jeden raz na tym, y, na jednoosobowym solo. No wiem.
No troszeczkę obecna pozycja złota. A, zmienię nick kiedyś. Nawet niedawno. E. Dobra, to chyba zaraz będzie ten czas, żeby pograć w parze. No, ja nie lubię, czasami kiedyś lubiłam w parze grać, ale już mi się przypomniało, że jednoosobowym. Ja wbijam małą rangę. Ej, a w sumie chcecie, żeby takie stworzył takie konto, że ja wbijam y, tylko trzydzieści rangi na jakichś zadymiarzach? Napiszcie w komentarzach. Bo, bo to był fajny pomysł. O Jezu, Jessie jak mi, zwykle. Ale pokonuję. <gasps> Nie! Co? Jestem noob. Super. Zgiap. Dobra. Pa no nie zbiorę klejnotów. Zbiorę klejnotów nie lubię. Dobra, to. Ja tak długo grałam w Brawl Starsa. Nabić sobie pucharki, bo ja chciałem cel wbić dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby odblokować zadymiarza. Diamentowy! Gram z najlepszym graczem, on ma diamentowy. Może nie jest w topce i nie jest bardzo najlepszy, ale on w sumie ma diamentowy. Okej. Okay. Muszę troszeczkę ogarnąć z tym zadymiarzem grać, bo ogarnąłem bardzo szybko z Larry Lawrie, gdy wyszedł. Ale dobra. Dobrze. Zbieraj Max, a ja rozwalam Kika. Nice. trzy tysiące obrażeń. Dobra. Pozostało trzech drużyn. O kurczę, ja! Ale nie zaskoczyłeś ośmiobit. Ale, ale niezła beka z ciebie. A tu jest Max. Aha! Odrodził jego ziomek. A! To był ziomek, którego ja rozwaliłem. Dobra. On nie gada, że... Skąd on to wie? Dobra. Udało się. Serio, to jest, to jest dobra gierka. No, pię, piąta klasa. Dobra, nie, nie mówmy o kla, nie mówmy klasa, bo ten nazywała się kiedyś ranga. Szkoda, że zmienili tego, bo serio, to by było fajne. No. Jeszcze raz sobie. Pogramy. Dobra. I co to będzie? Aha! Ja mam coś tylko rankingowego, wytyfy. Dobra.
Dobrze. Bibi robi robotę. A tu Gus się nazywa, co nie? Tak, Gus. O, kiedyś się tu nie było. O. <laughs> Mortis jest taki gnój. Ej, Mortis jest gi... Może Mortis jest słaby, ale... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? On, kruk teraz ucieka. Aha. Dobra. Ej, w sumie fajny ten zadymiarz, serio. Mm. Okej, jeszcze raz. E, ja wychodzę na razie, ale... To jedna wygrana i będziemy mieli dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt. To jeszcze ile wygranych? E, jedną wygraną. Jedną wygraną będzie dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt. Będzie... A, pięć wygranych, dobra. Pięć wygranych chyba, tak mi się wydaje. Chyba. Lub cztery. Myślę, że cztery lub pięć. Oj, z kim ja gram w ogóle? Wytyfy, Leon. Leon, Leon. Ej, jakaś piosenka o Leon jest, tylko nie wiem jak to jest, jak to się śpiewało. Zium. Ej, Leon, Leon. Ej, nawet ma kolorowy jakiś nick, który... O kur... To jest... A co? O, nie rozwalił go. A myślę, że ja Bibi rozwaliłem. Jo, jo, o, o! What the fuck? Co to było w ogóle? Bibi? O kurczę. Dobrze. Dobrze, Leon. Dobrze. O, ja widziałem. Nie jestem ślepy. I dobra, używam ulta. Aha, Leon go wyjaśnił. Ej, dobra. Chyba już wi wiem, ile pucharków. A nie! A myślałem, że ten. Tak. Nie, trzy wygrane. To było cztery wcześniej. To było trzy. No, trzy. Trzy. Trzeba troszeczkę chwilkę pozgrać. Mm, dobra. Yy, więc widzowie, błagam, wbijmy to już yy, siedem tysięcy subskrypcji. No, to by było mi ten, to jest moje marzenie. Pium. Dobra.
No, zaraz pewnie ktoś mi za dupę będzie się polać. Na przykład e, ten, e, jakiś kieł lub kiełek, nie wiem. El Primo. Siema. <laughs> Ej, w sumie rozwalmy to. Czy to będzie na hita? No, na hita. <laughs> Myślał, że nas rozwali. Ej, w sumie mało damage zrobiłem jeszcze. Ej, dobra. Zaraz wbijemy. Dwie wygrane i już mamy koniec. Serio, to jest, to jest straszne. Będzie opening. Wow. Ciekawe. No i zaraz przy tym pucharku zaraz spadniemy do tysiąca. Bo zaraz będą gracze. Super. A, a ten ma Z W. Bo, kość, bo, bo on się zatrzymał. Super. Dobrze. Ja! Szybko! Szybko! Już. Dobra. Aha, aha. Nie bij się z nim, błagam. On ma siedem kostek gnoju, no i super. On rozwalił go nawet. No to nieźle, ale no przegraliśmy. Super. czternaście mam, nam teraz brakuje. To po co się od razu bił, co nie? On się lubi bić. <laughs> Okej. No serio, zaraz będą gracze. Według mnie to... Ej, dzięki. Ej, chłop mi pomógł. To jest chyba ten Nani. Nani się nazywa. Chyba. No, Nani. Nani. I go... On... On mega damage robi. O kurde! Błagam, nie, nie, nie. Co on robi? Wytyfy? O Jezu, tu jest Colt. A Colt jest mega dobry. Nie! Co on robi? Z kim ja gram w ogóle z Nani? On ma tysiąc pięćset... On ma tysiąc pięćset pucharków? Ja! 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 <laughs> Dobrze. I Nani jest taka pomocna. O kurczę, ja ci sunę. Co Nani ro...
Czy to jest jakiś... Ja sprawdzę zaraz. A to faktycznie. Aha, dobra. Ja sprawdzam, sprawdzam, czy serio Nani ma tysiąc pięćset, tysiąc pięćset pucharków, serio. Nie. Jeden pucharek. Look at me. Look at me. dziewięć tysięcy. Ja, to jest największy pech. Dobra. Sprawdzam. Nie no. Miał osiemdziesiąt osiem, a on rozkilował. To nawet mogę zobaczyć, jakie puchary mieli. Hehe. Dobra, ale fajnie. Ej, sobie troszeczkę pograłem. Yy. O, tutaj jest XawierGaming, ten tutaj. Z Leonem. I sobie ja. Dobra. To ostatnia gierka i koniec. I koniec rozmowy. Ej, dobra. To dziewięć tysięcy dziewięćset, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taki pech do zbicia i nagle przy tym po końcówce stracisz pucharek. <gasps> Nie! Oj, super. Co? Wytyfy? No bo straciłem. No bo straciłem. Super, ale dobra. Zaraz to ogarniemy, widzowie. Spokojnie, widzowie. Ogarniemy to. Trzeba tylko się skupić. Ja też się czasami nie skupiam. Dobra. Dalej się kręcę. Wy, nie. Ja mam mało życia, lepiej nie zapomnij, Barley. My obaj z ten, z Krukiem mamy mało życia. Dobra. A ten co? Ta koletka zrąbana. A ten? Okej, dobra. Barley myślał, że jest dobry, bo, bo nas wykończy. Super. Ej, chyba, chyba już ten, ostatnia gierka, bo trzy drużyny. Możemy tu nawet przegrać. Moje kłopoty. Okej. Ja coś tam ogarnąłem już. No co jest?
O, no to jednak wygrywamy. Okej. Dobra, widzowie. To już jest na tyle, ale zobaczmy jeszcze legendarny start, no bo mamy, uwaga, dziesięć tysięcy pucharek. Dobra. Okej, uwaga. Co tu będzie legendarny start dropie? Uwaga! Piu! No! Nani! Ej, ej, czekaj. Chwila. Dzisiaj właśnie... Dzi- Wczoraj miałem właśnie legendarny star drop. Trafiłem sama właśnie. No, ja wam pokażę, że sama trafiłem, no. No i już nie oszukujmy, że ja nie pokażę, bo to nie słyszycie, jak kłamię. Sam. A dzisiaj właśnie z kredytów odblokowałem Angelo. Czyli trzy zadymiarze? I Nani tu. Ej, spróbujmy jedną gierkę zagrać na nim. Serio. Jezu, napiszę im nawet na tubie. Witam. Właśnie. Co jest? A ja wiem, co zrobię. Wi- Witam właśnie. Biłem. Gdzieś. No nie, znów się za... Kurczę, zawiesiło, Jezu. Dobra. To co? Właśnie wbiłem. No co jest z tym? Dobra. Ja to później naprawię, okej? Ale zagrajmy. Zagrajmy najpierw i zobaczmy. Ja no właśnie trafiłem na niej jeszcze. Ja pierdzielę, serio. Dobra. Zagrajmy tą postacią. Ona jest chyba turbo mocna. Jak na mnie. No patrzcie, jaki damage to robi. Ale dobra, ona nie ma mało życia. Co jest? Ile tu życia? No nie! Dobra! Widzowie, to jest już na tyle. I pa pa!